Cześć. Dzisiaj przychodzę do Was z takim poradnikiem, jak być dobrym youtuberem. A więc jako pierwsza zasada yy, musisz być miły. Yy, miłość do swoich widzów, szanowanie ich i nieproszenie o subskrypcję to jest yy, pierwsza zasada. Yy, no, lajki tam możecie, możecie zostawić lajka, jak chcecie, bo to i tak w moim życiu za dużo nie zmieni, ale możecie mi zostawić lajka, bo bo tak. Numer dwa. Yy, musisz być systematyczny. Nie może być tak, że wrzucasz filmy co kilka miesięcy albo nie wiem, co dwa, trzy tygodnie, no bo ludzie zapomną o tobie, stracą zainteresowanie twoim kanałem, spadną ci wyświetlenia i nie będziesz już tak popularny i znany jak kiedyś. I numer trzy to jest yy, zasada, że że jak nie macie pomysłu, yy, jak się pożegnać, to zawsze powiedzcie, żebyście zasubskrybowali kanał i zostawili lajka. Także trzymajcie się. No. Cześć. Yy. Dobra, nagrałem. Teraz wstawić trzeba. Łe, bo się nagrywa jeszcze.